Hejka kochani, ja jestem Gabi i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Przychodzę do Was z pewną ciekawostką, którą Brawl Stars opublikowało na swoim Instagramie wczoraj. Był to filmik i chciałabym się z Wami podzielić, co dokładnie się w nim znajduje. A na sam początek przypomnę Wam, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, a na pewno pojawi się na moim kanale więcej filmów z Brawl Stars. I przy okazji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zejdźcie na dół, wciśnijcie czerwony przycisk subskrybuj, obok niego malutki dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco z każdym nowym filmem na moim kanale. I oczywiście wpadajcie na fantastyczny kanał Mano i Gabi, gdzie pojawiają się filmy z ekipą, są mega śmieszne, więc serdecznie Was zapraszam. Jak widzicie, jesteśmy na oficjalnym koncie Brawl Stars na Instagramie i tutaj mamy dość ciekawy filmik. Na samym początku widzicie gazetę, są to Daily Newsy z Brawl Stars, więc koniecznie zobaczymy, co się na tych gazetach znajdzie. Oczywiście wszystkie informacje tam zawarte są po angielsku, ale postaram się Wam co nieco przetłumaczyć. I na samym początku mamy tytuł, który głosi, że rzeczy zaczynają się dziwnie dziać z biegiem czasu, to znaczy, że coś dziwnego dzieje się w Brawl Stars. Ja jestem mega ciekawa, ponieważ od ostatniego update'u minęło troszeczkę czasu, więc szykuje nam się na pewno coś nowego, no ale zobaczymy, co mówią nasze nagłówki gazet. Po pierwsze, ta gazeta jest z dwudziestego czwartego czerwca, czyli dokładnie z tego dnia, kiedy to widzicie. Okej, mamy fantastyczny wlot gazety i pierwszą informacją, jaką widzicie, jest nagłówek, który mówi, że występują trzęsienia ziemi, że trzęsienia ziemi zawładnęły całym miastem. I z dokładnego opisu, który jest zawarty poniżej, dowiedziałam się, że trzęsienia ziemi związane są z działalnością sejsmiczną i tutaj mogłabym Wam nieco więcej opowiadać, ponieważ bardzo się tym interesowałam. Ale do rzeczy, mamy ocean za miastem i pod tym oceanem coś tam, wiecie, w ziemi się dzieje, przez co właśnie mamy trzęsienia ziemi na zewnątrz i z tego, co czytam, za te trzęsienia ziemi na początku obwiniali Jackie, bo jak wiecie, ona ma swój młot pneumatyczny, więc wszyscy myśleli, że to właśnie przez nią są te trzęsienia ziemi w mieście. Natomiast Carl z grupą geologów dowiedział się, że źródło tych trzęsień ziemi znajduje się głęboko, głęboko pod ziemią, dokładnie pod oceanem, więc jak na razie nie wiemy, czym są dokładnie one spowodowane. Prawdopodobnie ruchami ziemi. Po prawej stronie gazety widzicie zdjęcie dokładnie z Brawl Talku. Jedna postać jest zamazana i nagłówek mówi o tym, że ktoś albo coś zakotwiczyło gdzieś daleko, daleko. A na dole mamy podpis, czy Dani wróci do toku. To jest dość ciekawe. Mam nadzieję, że z Danim się nie pożegnamy, ponieważ on jest mega sympatyczny i nie wyobrażam sobie Brawl Talku bez niego. Natomiast na dole widzicie reklamę. Energy drinki od Max dwadzieścia procent taniej. Zwróćcie na to uwagę, bo później do tego jeszcze wrócę. Lecimy, moi drodzy, z drugim nagłówkiem i mamy tutaj nagłówek z dnia później, dwudziestego piątego czerwca. Toksyczny wyciek może sporo kosztować. Jak możemy się dowiedzieć z opisu, mieszkańcy boją się wycieku na oceanie, starają się do niego nie podchodzić, ponieważ może on być toksyczny. Wyciek jest tajemniczy, nikt nie zna jego źródła, więc tu pojawiają się pewne spekulacje, kto może albo co może być za to odpowiedzialne. I gdzieś tam pojawia się informacja, że wzrost zapotrzebowania na energy drinki może właśnie powodować to, że jest pewien wyciek, pewnie może więcej muszą ich produkować. Niestety więcej nie mogę Wam powiedzieć. Poniżej widzimy reklamę pięćdziesiąt procent taniej drinki Max, czyli wczoraj były dwadzieścia procent, natomiast dwudziestego piątego czerwca już są pięćdziesiąt procent. Dlatego właśnie zastanawiam się, czy obniżka cen energy drinków nie jest przypadkiem związana z tym wyciekiem. Nie wiem, ale lecimy do kolejnej okładki. Mamy tu, moi drodzy, jakaś ogromna dziura, przypomina mi jaskinię, natomiast tytuł tej gazety brzmi Kolosalne skorupiaki. Ten tytuł kompletnie mi nie pasował do zdjęcia, więc zaczęłam się wczytywać w ten opis poniżej i dowiedziałam się, że na plaży za miastem mieszkańcy odkryli ogromną dziurę w postaci jaskini i zaczęli się zastanawiać, w jaki sposób ona powstała. I tutaj pojawia się Rosa, czyli nasza biolożka, która mówi, że prawdopodobnie właśnie ta dziura powstała przez kraby. I to kraby nie takie zwykłe, wiecie, jak my znamy kraby takie z plaży, tylko kraby gigantyczne, ponieważ sama dziura jest gigantyczna. Jestem ciekawa, jak ta dziura, wyciek oraz trzęsienia ziemi wpłyną na nasze światy w Brawl Stars, na nasze mapki. Zobaczymy, może będą jakieś całkiem nowe mapy. Mamy również reklamę baru Barleya, nice, a na dole informacja, moi drodzy, że brawl talk, nowy brawl talk wleci dwudziestego siódmego czerwca, czyli już w sumie za trzy dni, mega, mega szybko. Ta okładka gazety jest dwudziestego szóstego czerwca, a my, moi drodzy, lecimy do kolejnej. Okej, jakaś niezidentyfikowana kreatura widziana w mieście. Brzmi to mega ciekawe i jak widzicie, mamy kolejną reklamę energy drinków. Tutaj tym razem energy drinki są za free. Wydaje mi się, że jest to związane na pewno z wyciekiem, ponieważ chcą jakoś załatwić polubownie tą sprawę, że zanieczyścili ocean. Poniżej mamy notkę, że wystąpił kolejny napad w Zatoce Bandytów i tutaj sprzedawca tłumaczy, że widział żyjącego kaktusa, czyżby Spike'a? Który włamał mu się do sklepu i ukradł dziewięćdziesiąt kilo pianek marshmallow. Po co mu było dziewięćdziesiąt kilo pianek? Nie mam pojęcia. I czy to był Spike? Też nie mam pojęcia, więc cały czas mamy jakieś znaki zapytania. Tak więc ten brawl talk to jedna wielka zagadka, ale już, moi drodzy, za trzy dni dowiemy się dokładnie, o co twórcom gry chodziło. Tak więc w sobotę, pamiętajcie, czeka na nas brawl talk. Ja już oczywiście nie mogę się doczekać, bardzo lubię nowości w Brawl Stars i wiem, że wy również. Okej, jak widzicie, z tego filmiku to by było na tyle. Był on krótki, ale było zawarte w nim tyle nowych informacji, tyle spekulacji, że mam kompletny mętlik w głowie. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym filmiku. Ja jedyne co to wyczułam klimat takiego oceanu, plaży. Może jakoś z tym będzie związany nowy update, na przykład nowy karnet, zobaczymy. Tak więc jedynie trzy dni, a będziemy już wszystko wiedzieć. No prawie wszystko. Myślę, moi drodzy, że jeszcze sobie zagramy. Ja wzięłam Klanowicza i spróbujemy sobie zagrać na starciu duo. Wezmę sobie Emz, zobaczymy, jak nam wyjdzie. Jak widzicie, jesteśmy na wzburzonej pieczarze i mamy zestawienie Emz Leon. To powinno być moim zdaniem dobre. Ja mam obszarowy atak, więc to będzie mega spoko. Leon jest bardzo precyzyjny. Tutaj jest Szelka, ale ja dużo zadaję obrażeń. Wow. Okej, Adam niszczy skrzynki, więc mega spoko. Tutaj mamy odcięcie z dołu, więc powinniśmy być bezpieczniejsi tu na dole. Ale ta Jessie mi uciekła. Dlaczego? Dobra, Adam tam leci, więc ja powinnam go jakoś blokować.
Kurczę, ale jesteśmy w samym środku, więc to nie jest chyba najlepsza pozycja. Ojej, Shelly mam na ogonie! Nie wiem, czy dobrze, że ją pcham. Uff, na szczęście udało nam się przeżyć. Dobra, ja powinnam tutaj troszkę badać teren, tak mi się wydaje. Adam tam uciekł na prawo, więc chyba jednak tam się udam. Okej, ale kto ta... O nie, jestem bez Adama. Dobra, teraz muszę uważać przez tą chwilę. Tam na pewno był Rico, który miał na mnie chrapkę. Okej, widzę, tutaj jest, są dwie drużyny. A tu idzie Rosa, idzie sama i jest atakowana, więc ja powinnam ją tam atakować. Okej, cuby są moje, moje. <laughs> Dobrze, udało nam się rozwalić Jessie. Tylko żeby cuby nikogo tutaj nie zabrali mi. Shelly ucieka. Okej, Adam rozwalił kolejną drużynę, więc zostały tylko trzy, moi drodzy. I tutaj jest Shelly w potrzasku, była sama. Szkoda, że tego nie wykorzystałam. O nie, idzie Rosa, idzie Rosa. Musimy ją zniszczyć. Dobrze, zagranie teamowe. Okej, i lecimy tutaj po tych zadymiarzy. Nice, moi drodzy, Szelka poległa i Jean. Tak więc mamy wielkie starcie. Woo! Ale to było na krawędzi. Dobra, Szelkę rozwalamy. Brawo, moi drodzy! Pierwsza gra i pierwsze zwycięstwo. Kompletnie się nie spodziewałam. Tak więc dziękuję Adamowi za to, że ze mną zagrał. Ale co, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę? Teraz jak widzicie wzięłam Rosę biolożkę. Jestem ciekawa, czy coś mi to powie więcej. Czy będę wiedziała coś o nowym update'cie? Co będzie ciekawego? Chyba Rosa mi nie przemówi i nie powie. Ale wiecie, Rosą zawsze jest fajnie grać, szczególnie na wzburzonej pieczarze, bo ona może podejść bliziuteńko. Tak więc gramy. Nice! Sześć! Boże, jak on tam leci. Muszę tam jakimś cudem e, dogonić go chociażby troszeczkę. Wow, dobra, musimy go zejść z dwóch stron, z dwóch stron, z dwóch stron. Okej, żeby Adam tylko nie padł. O nie, to było straszne. Muszę to zdobyć szybciutko. A, jak mnie zaatakował! Dobrze, uff, niepotrzebnie wzięłam te Power Cube, ale już tak ze strachu po prostu w nie wlazłam. Z dwunastoma Power Cube'ami to mogę tu mega dużo porobić. Tą Shelly chciałabym złapać. Szczególnie, że ona tutaj siedzi i próbuje się steamować, a ja nie lubię strasznie się steamować, a wy o tym dobrze wiecie. Adam niestety poległ. Okej, ale ja tutaj nie mogę siedzieć. Ja tutaj koniecznie nie mogę zostać dłużej, więc uciekam. Ale ten Gene jest ładny, ten wściekły Gene jest przepiękny po prostu. Wiecie, on mega ładnie wygląda, ale chyba najbardziej mi się podobają jego strzały. Są prze, przekozackie. Tam ta Shelly ma ulta, więc fajnie jakby go teraz wykorzystała. Okej, teraz będzie go wykorzystywała. Teraz mogłam do niej podejść. Ja jestem Rosą, pamiętaj, Gabi. Shelly, Shelly! Shelly, dokładnie, mamy Power Cube, więc Adam będzie teraz silniejszy. Tam jest ostro atakowany przez... Uuu! Muszę się tu schować, muszę się tu schować. A i są trzy drużyny, no tak, bo tam jest Szelka z... On ma osiem Power Cube'ów. Muszę uważać na tego gościa. Muszę na niego uważać. Gina rozwalimy najpierw.
O, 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 teraz jest fajna sytuacja, ja muszę sobie tutaj odpalić. Dobra, moi drodzy, mamy już chyba wygranko. dwadzieścia dwa power cube, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam tyle power cube'ów. Nice, kolejna piękna gierka. Yy, nie wiem, czy my po prostu z Adamem jesteśmy bardzo dobrze dobrani do duo, czy przeciwnicy są słabsi? Nie wiem. Wzięłam, moi drodzy, jeszcze Jackie, czyli osobę obwinianą za te wstrząsy w mieście. Ona na pewno za to nie jest odpowiedzialna, bo wiecie, wstrząsy ziemi to nie jest taka e, prosta sprawa, więc wątpię, że taka Jackie byłaby do tego zdolna. Ale ja Jackie bardzo lubię grać, więc to powinna być kolejna przyjemna gierka. Mam taką nadzieję. O, nie wiedziałam, że ktoś tam jest. O, ta Szelki też nie widziałam. Kurczę, Adam, musisz się teraz trzymać sam. Adam oczywiście sobie na pewno poradzi. O, dobrze, brawo! Kurczaki, uciekaj! <laughs> Jak on to zrobił? Nie wierzę, oni nawet nie wiedzą, że on tu jest. <laughs> Dobra, ja jestem uff i przeżył naprawdę na dwieście H P? Jak to jest możliwe? O nie, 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 ona mnie wciągnie. Dobrze, dobrze, że mnie w sumie. Ja mam więcej życia niż Adam. Ale jak nie mogliśmy jej pokonać? Dlaczego? Jak do tego doszło? Nie wiem. Bronimy tu Adama. O nie, ale się tam wepchali! Co? Dwie postacie rozwaliłam! O, ale teraz się na mnie uwzięli. O nie, nie możemy sobie na to pozwolić. Teraz ją wciągniemy. <laughs> Wciągnęłam ulta. To nie tak miało wyglądać, ale na szczęście tutaj jest pokonywane. O nie, i zostałam sama! I ta Shelly, nawet nie wiedziałam kompletnie, że ona tam jest. Drugie miejsce, moi drodzy, ale to również była fantastyczna gra, tak więc ja dziękuję Adamowi za wzięcie udziału w odcinku. Dzisiaj mieliśmy mega dziwny filmik, ponieważ to, co znalazłam na Instagramie, bardzo mnie zaskoczyło, ale mam nadzieję, że tak jak ja, rozwialiście troszeczkę swoich wątpliwości. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia dotyczące nowego Brawl Talku. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to już by było na tyle. Dzięki, że byliście. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, subskrypcji. Wbijajcie również do mojego, na mojego TikToka oraz Instagrama. Linki znajdziecie oczywiście w opisie. A ja na dzisiaj, moi drodzy, będę się już z wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!